On przyjeżdża, rozumiesz?
Kto?
Kto? Kto przyjeżdża?
Eluce!
Ja cię kręcę, naprawdę?
Z kosmosu przylatuje.
On przyjeżdża?
No!
Co ty gadasz?
Oni nie wiedzą.
Gdzie? Gdzie?
Ale nie śledzicie?
Może zadzwonimy do niego,
Ale
Nie śledziliście?
co? Ja dzwonię, czekaj, czekaj, czekaj. No.
No jak zadzwonić? Chyba nie ma taryfy międzyplanetarnej, przecież nie
Ja mam Ej,
Musimy coś zrobić, ja...
wykupujesz taryfy międzyplanetarnej.
stary, mam
Trzeba coś zrobić.
Musimy coś zrobić.
przekaz myśli włączony.
Musimy przede wszystkim ochronić się w ruch przed, przed telepatią, żeby nie czytał naszych
Ja, ja dzwonię, dzwonię. Ale
Dokładnie.
myśli.
Chudzi kosmici z planety wodorostów porwali ludzi z miasta stu mostów. Chudzi kosmici z planety wodorostów porwali ludzi z miasta. Chudzi kosmici z planety wodorostów porwali ludzi z miasta stu mostów. Chudzi kosmici z planety wodorostów porwali ludzi z miasta. Miasto stu mostów, miastem pustoty. Mam jazdę po prostu, ale nie plotę głupoty. To fakty, te psotne istoty napadają przez kontakty, te dotykają takich jak ty.
L U C W L U C kropka P L. Ostrzeżenie! Gość z innej planety nawiedza Łódź.
Proszę bardzo.
Witamy, witamy z innej planety, dziękuję.
Łodzianie, przygotujcie się. dziewiętnastego września, Klub Luka, godzina dwudziesta pierwsza. Przybywa tam gość z innej planety, z planet Luk. L U C W L U C. L U C W L U C kropka P L. Gość z innej planety, z planety, na której mówi się tylko i wyłącznie rymami. Musimy się ochronić przed tym przyjazdem i musimy go także powitać. Wszyscy powitajmy Luka o godzinie dwudziestej pierwszej dziewiętnastego września w klubie Luka. L U C W L U C kropka P L.
Taki ostrzegę może. Gołębie, ostrzeżenie! Gość z innej planety nawiedza Łódź!
Dotarliśmy e, właśnie do pierwszej, pierwszej lokalizacji związanej z e, kosmitami. Zobaczymy, e, czy, e, czy zgadza się, że e, kosmita nawiedzi Łódź.
Dzień dobry.
Chcieliśmy tutaj ostrzec pana przed najazdem faceta z innej planety.
Dobrze.
Najazd ten odbędzie się dziewiętnastego września o godzinie dwudziestej pierwszej w klubie Luka. Kosmita ten ponoć zabija słowem.
No.
Ale później przywraca do życia, po prostu podejmuje
I
Tak, tak.
cudowne i też, też pije szampany, <laughs> także będzie bardzo dużo szampanów.
pije szampany.
No słuchajcie, no to trzeba by tego gościa, czy w ogóle...
Jakoś powitać, nie?
No, no tak, zaprosić, bo będziemy mieli taki fajny wernisaż, to mnóstwo ludzi będzie pewnie chciało go spotkać.
Gdzie?
No albo tu, albo przed bramy, zależy od pogody, bo widzę tutaj.
A to będzie tutaj ten...
No albo tu, albo tam na zewnątrz, na ulicy słynnej Piotrkowskiej znanej.
Aha, no tak. Okej.
A możemy wziąć te rybki ze sobą?
A nie, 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 rybki w ramach tego współpracy zagranicznej nie, no nie bardzo.
Kiedy nie będzie lekko, stawiaj czoło inwazji. Powiedz nie takie piekło, pokonaliśmy w Azji. Kiedy nie będzie lekko, stawiaj czoło inwazji. Powiedz nie takie Piekło L U C pokonał w Azji. Kiedy nie będzie lekko, stawiaj czoło inwazji. Powiedz nie takie piekło pokonaliśmy w Azji. Kiedy nie będzie lekko, stawiaj czoło inwazji. Powiedz nie takie piekło L U C pokonał w Azji. Chudzi kosmici z planety wodorostów porwali ludzi z miasta stu mostów. Chudzi kosmici z planety wodorostów porwali ludzi z miasta.
Jak to powiedział, mega, megafono sapiens, nie? Że wiesz, że wyrasta to z twojej twarzy. Tak byśmy się rodzili z takim czymś, nie? Jakby to był nasz jakby ośrodek mowy, nie? Wiesz, to był takim ryjkiem, byśmy chodzili, wiesz. Wiesz.
Zdenerwowałem się, ponieważ... Ponieważ... Yy, no tak przerasta mnie to wszystko, no bo tak... Bo tak jest tak, no... Ziemianie po prostu są tacy smutni, musimy się jakoś ziemian rozweselić w ogóle. No. Co pan sądzi o tym przekazie, który właśnie pan otrzymał z innej planety?
Zupełnie nic z tego nie rozumiem.
Nic a nic?
Nie, jest, moje I Q jest pięć.
Nie wierzę panu.
Moje I Q jest sto pięćdziesiąt, <laughs> przyznam szczerze. Dlatego też w to nie wierzę.
Nie wierzę, szczerze leżę na bruku, w myślach tłukę talerze i osuwam się w wichułku. Po godzinie wystrzeliłem jak z łuku. Podbiegam, pytam, czy mogę autograf, a on odpowiada mi jasne luku. Wtedy wita, my się ukłona. Pytam panie Fernando, cóż pana na dwa utyku fola. Przecież polskie morze kiedy nie zamarza, cudnie grzywoglona. A Fernando Minato.
Będzie, będzie impreza ojca Dana, rzekła Gereza do Fabiana. Ty załatw picie oraz bycie, a ja założę suknię wąską i będę zakąską. Na przykład.
Będę zakąską, a będę wow, brawo! Freestyle, brawo!
O ślepym, o ślepym, o ślepo, ślepo wierzył, że mu życie samo szczęście przyśle. Żył sobie śledź, ślepy śledź, który lubił myśleć o tym, czy być, czy mieć, czy czynić raczej dobrze, czy źle. Żył sobie śledź, ślepy śledź, który lubił myśleć O ślepym ośle, który oślep, bo ślepo wierzył, że mu życie samo szczęście przyśle.
Ostrzegamy przed przybyciem e, z innej planety.
Ostrzegamy przed przybyciem gościa z innej planety. Musicie uruchomić swoje jednostki. Ostrzegamy przed przybyciem gościa z innej planety. Tu jest intensywny ruchu, tak.
Ciszej, ciszej.
Dzień dobry. Chcieliśmy ostrzec policję przed przybyciem gościa z innej planety.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie komendancie.
Tak nie może być, no. Tak nie może być, no.
Musimy z komendantem porozmawiać chyba. Nie no, to polska policja.
Halo. Czy ktoś, czy ktoś nas słyszy? Halo.
Telefon wewnętrzny. Widzisz? dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem.
Halo, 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 proszę panią, bo facet z innej planety dziewiętnastego września przy, przy, przybie, przybiega do Łodzi, przy, przybywa z innej planety do Łodzi, dziewiętnastego września, o godzinie dwudziestej pierwszej, tak, w klubie Luka.
Z innej planety. Trzymamy w tym roku. Nie wiem gdzie.
Rozłączyli się.
Dobra, bo pan już przyjął zgłoszenie. Pan przyjął, tak.
Już przyjął zgłoszenie.
Nie bardzo.
Dziękujemy, w imieniu ludzkości dziękujemy.
Dziękujemy w imieniu Ziemi.
Dziękujemy.
H I P H O P to niechęć bycia strażakiem. Z tego się nie wyrasta jak Jorzin z bagien. Tak więc odważnie, zależnie podążam swym szlakiem. Szanuję wiernego, gardzę sezonowym krzakiem. Jestem uświadamiaczem, więc ogłupiacze polują na mnie jak na smerfy klakier.
Jesteśmy właśnie na Outline Festival w Łodzi, niegdyś Meeting of Styles. I tutaj promujemy koncert Eluce w Luce. I piękne graffiti chciałem zaprezentować, po prostu zmiana te prace, po prostu genialne. I to jest właśnie ten kosmos, ten kosmos, o który nam chodzi.
Wszędzie dwóch zawodowców kontrastu konformistów. Mówią, że jestem mistrzem słowa, a czuję się niczym pastuch i chyba brak mi słów. Tony kontrastów z męki i nadziei zrobiły tiramisu. Wie, je mi realizmem, kocham ojczyznę.
Wszelka pomoc, jedność, honor
Pomoc, jedność, homo sapiens mile widziana ziemia!
planetą!
Ludzi, zjednocz się dla ludzi!
O to chodzi!
Szacunkiem środowisku nie nakarmię rodziny, prędzej zawisnę w powietrzu jak Trinity w Matrixie.